Cześć! Dzisiaj będzie odcinek specjalny troszeczkę, bo będzie to odcinek świąteczny w temacie, ale oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, by słuchać go także w innym okresie, bo będzie to po prostu historia pewnej figurki. Nie obawiajcie się, że będę tutaj jakoś szczególnie zgryźliwa, bo nie będę wnikać w żaden sposób w kwestie religijne. Skupię się wyłącznie na figurce jako figurce, raczej na legendach, które wokół niej obrosły, dlatego że tak naprawdę będziemy się dzisiaj poruszać wyłącznie w obszarze odrobinę legendarnym, bo to taki troszeczkę bajkowy temat, kiedy mówimy o jakichś cudownych figurkach albo różnych innych artefaktach, które są objęte jakąś czcią. Myślę, że ludzie bardzo potrzebują rzeczy wyjątkowych, cudownych, trochę magicznych i nie ma w tym absolutnie nic złego, tak długo, jeżeli nie powierzamy im swojego życia, zamiast na przykład korzystać ze nowoczesnej medycyny. Tym bardziej pozytywna jest ta historia, że przynosi ona radość także dzieciom, które piszą do e, niej listy, bo jest taka właśnie tradycja, by do Bambino z Aracoeli pisać listy. Do Bambino z Aracoeli podobno piszą listy dzieci z całego świata. Wydaje mi się, że w Polsce być może to nie jest specjalnie rozpowszechniona praktyka. Nie sądzę, żeby dzieciątko akurat to z Aracoeli było jakoś szczególnie dobrze znane, tudzież tradycja pisania do niego listów. U nas dzieci raczej piszą listy do Mikołaja, ale podobno mm, dzieciątko w ciągu roku otrzymuje ponad czterysta listów, czyli to nie jest dużo, jeżeli mówimy o skalę świata, ale jednak całkiem sporo jak na kawałek drewna. Dzieci właśnie piszą do tego dzieciątka, do tej figurki listy właśnie w okresie poprzedzającym Boże Narodzenie. Opiekunowie tej figurki, tak to ujmijmy, chlubią się tym, że poczty na całym świecie wiedzą, gdzie wysłać list, nawet jeżeli list jest bardzo dziwnie zaadresowany. Jeśli jest zaadresowany nawet w jakiś taki zupełnie nieortodoksyjny sposób, w stylu bardzo dziecięcym, bez wpisanego państwa na przykład, albo tego typu rzecz.
Wiele z tych listów jest podobno do obejrzenia pod jakby za szkłem w witrynie w zakrystii kościoła Santa Maria in Aracoeli, bo mówimy oczywiście cały czas o włoskim kościele. I jak niektórzy donoszą, choć nie wiem, czy jest to nadal prawda, bo ta informacja, o której czytałam i na podstawie której przygotowywałam ten podcast, jest już kilkuletnia, to franciszkanin, który sprzedaje tam dewocjonalia, przynajmniej franciszkanin, który sprzedawał tam dewocjonalia, jest z tego zbioru listów bardzo dumny i to jest dosyć urocze. Jednak tradycją jest, by ta figurka właśnie była niejako poświęcona dzieciom w okresie właśnie tych świąt Bożego Narodzenia i podobno po pasterce, tutaj jest taka msza w Wigilię, tutaj zakładam, że nie wszyscy muszą to wiedzieć, w uroczystej procesji przenoszony jest ze swojego stałego miejsca właśnie w bocznej kaplicy do takiej szopki, która tam jest ustawiona w kościele i umieszczony na sianie, tak jak zgodnie z tradycją umieszcza się właśnie dzieciątko Jezus na sianku. W świąteczne dni odwiedza je podobno cały Rzym i wizyty te są związane z tradycją dużo zabawniejszą, która prawdopodobnie już się nie odbywa. To znaczy znalazłam informację, że już została zawieszona, tudzież być może już jest wznowiona, nie wiem. Nie jest to dla mnie jasne. Być może jest to zwyczaj na tyle lokalny, że nikt o nim jakoś na bieżąco nie informuje. Ale od dwudziestego piątego grudnia do szóstego stycznia był taki zwyczaj, że dzieci wygłaszają kazania w tym kościele z Bambino z Aracoeli. No ale skoro już skupiliśmy się na tej jakby współczesnej części, to przejdźmy do części historycznej. Nazwa w ogóle Aracoeli znaczy dosłownie ołtarz niebios i wiąże się z legendą, która łączy sanktuarium, w którym jest właśnie ta cudowna figurka, z cesarzem Augustem, a jego zaś oczywiście z narodzinami Jezusa. W przewodniku z dwunastego wieku, bo tak były takie przewodniki, który opisuje Rzym, osobliwości miasta Rzym, dosłownie podanie to o sanktuarium w Aracoeli przedstawione jest tak. Gdy senatorowie zobaczyli, że Oktawian był takiej urody, że nikt nie mógł spojrzeć mu w oczy i że panował w takim szczęściu i pokoju, że cały świat płacił mu trybuty, powiedzieli do niego: chcemy cię wielbić, bo jest w tobie boskość. Gdyby tak nie było, to nie miałbyś we wszystkim takiego szczęścia. Oktawian nie zgodził się na to, iż zażądał, by ucichli. Kazał przyprowadzić tyburtyńską Sybillę, czyli taką wróżkę, I opowiedział jej, co mówili senatorowie. Poprosiła o trzy dni czasu, podczas których zachowała ścisły post. Po trzecim dniu odpowiedziała cesarzowi. Panie cesarzu, oto jest znak. Ziemia będzie lepka od potu. Z nieba przyjdzie król, który zapanuje po wieczne czasy, przybrawszy ludzkie ciało, by urządzić świat. Wtedy natychmiast otworzyło się niebo i na Oktawiana padł niezwykły blask. I ujrzał na niebie dziewicę o niezrównanej urodzie, jakby była brzydka, to by dopiero była siara, nie? Która stała nad ołtarzem i trzymała w ramionach dziecię. Zdziwił się bardzo i usłyszał głos, który to mówił. To jest Aracoeli, ołtarz Syna Bożego. I natychmiast rzucił się na ziemi i zaczął się modlić. Opowiedział senatorom o tym widzeniu, a oni dziwili się bardzo. Widzenie miało miejsce w komnacie cesarza Oktawiana, gdzie stoi teraz kościół świętej Maryi na Kapitolu. Dlatego nosi on imię świętej Maryi od ołtarza niebios. I tu mamy właśnie legendę samego sanktuarium. I ta legenda jest prawdopodobnie pewną przeróbką, bo tak to już jest z legendami, niezależnie od tego, czy są to mity chrześcijańskie, czy jakiekolwiek inne. One zazwyczaj są przeróbką mitów wcześniejszych. I ten mit jest troszeczkę przeróbką innego mitu z, z Wergiliusza, który tam jako rzymski poeta opiewał chłopca, który ma kiedyś uśmierzyć wszystkie waśnie, wprowadzić epokę pokoju i tak dalej. I uważano, że ta przepowiednia niejako Wergiliusza odnosi się po prostu do cesarza Augusta, który faktycznie zaprowadził w imperium pokój. No a po paru setkach lat ojcowie kościoła sobie tę legendę niejako przywłaszczyli i zinterpretowali te wersy jako przepowiednie do przyjścia Mesjasza. No tak to bywa z legendami. No ale mamy, proszę, założyciela już kościoła ze świętym dzieciątkiem. Co teraz dalej z tą figurką? Niewiele wiadomo, y, jeśli chodzi o fakty historyczne, o pochodzeniu y, dzieciątka z Aracoeli. Pierwsza wzmianka pochodzi z piętnastowiecznej kroniki, która mówi, że figurka ma już lat dwieście, czyli by pochodziła z trzynastego wieku i że została wykonana przez Franciszkanina z Jerozolimy, który do tego celu użył drzewa oliwnego z ogrodu Getsemani. To, to jest ten ogród w Jerozolimie, gdzie Jezus miał się modlić z apostołami na dzień przed swoim pojmaniem. Czyli mamy tu kolejny taki mit, no jakby uświęcający figurkę.
Podobno ten artysta, który wyrzeźbił to dzieciątko, był taki bardzo ubogi, nie mógł nigdzie zdobyć farby, żeby pomalować rzeźbę, więc rzeźbę pomalowali za niego aniołowie. Myślę, że możemy już tutaj z pewną dozą pewności stwierdzić, że choć nie ma dowodów, bo nikt nie badał, jest, są na to sposoby, ale nikt nie badał, z jakiego drewna dokładnie jest zrobiona figurka z Aracoeli, to jednak na tych aniołów będzie trudno znaleźć jakieś dowody. A na dodatek ta figurka trafiła do Rzymu w sposób bardzo fantastyczny, mianowicie okręt, którym ten biedny rzeźbiarz podróżował wraz z figurką, zaskoczyła w drodze straszliwa burza, sztorm. I statek zatonął, ale dzieciątko oczywiście nie, wypłynęło na wybrzeże w sposób absolutnie cudowny, znalezione zostało i w ten sposób trafiło do Rzymu. Zgodnie z obyczajami kościelnymi, nie, nie ono jedno zresztą, bo przecież mamy dużo takich figurek na świecie, które są czczone, jest na przykład w Pradze takie praskie Jezulatko, to ustrojono figurkę kosztownymi tkaninami, klejnotami, wotami, czyli takimi rzeczami, które wierni dawali w zamian za cuda, które rzekomo figurka im sprawiła. I też oczywiście dzieciątko było noszone na procesję, gdzie obnoszono je także po domach chorych, by jakby niosło im pocieszenie i ewentualne uzdrowienie. Jeśli chodzi o samo dzieciątko, to to, które możemy oglądać teraz, to to nie jest to pierwsze wykonane rzekomo w trzynastym wieku przez biednego rzeźbiarza w ogrodzie oliwnym, bo to pierwsze dzieciątko było wielokrotnie kradzione, było także podmieniane na kopie. I yy, niektórzy twierdzą, że to pierwsze dzieciątko znajduje się w tym momencie w innym kościele, ale nie ma też dowodów, że to, to, to o którym mowa, yy, także nie jest kopią. Ja wiem, że to skomplikowane, ale bądźcie ze mną jeszcze przez chwilę, ja wam opowiem te perypetie. I tu mam, wchodzimy na teren kolejnej legendy. Jest legenda, która mówi o podmianie dzieciątka, którą dokładnie zaplanowała i przeprowadziła pewna rzymska dama. Była bardzo pomysłowa i zarządziła sporządzenie wiernej kopii figurki. Następnie zaczęła udawać chorą, by sprowadzono do niej prawdziwą figurkę, to Bambino z Aracoeli, by przyszło ją uzdrowić. I podczas tej świętej wizyty odwróciła uwagę mnichów i podmieniła rzeźby, sama zachowując dla siebie oryginał.
I o ile to może być tym ziarno prawdy, o tyle wiecie, podobno prawdziwe dzieciątko jednak wróciło do klasztoru w cudowny sposób. Mianowicie opuściło bogaty pałac zamożnej dewotki i samo poszło do klasztoru, w którym mieszkało, trzykrotnie zapukało w furtę, no i brak odźwierny, otworzywszy bramę, zrozumiał, że zdarzył się cud. I zabił dzwony najszybciej jak należy, by powiadomić całe miasto o cudzie. Z jakiegoś powodu nikomu nie przyszło do głowy, że babka po prostu poczuła wyrzuty sumienia, podrzuciła figurkę, zapukała trzy razy w bramę i uciekła. Wszyscy uznali, że dzieciątko wróciło samo na własnych nogach. Nie wiem jak tam figurki, ale nawet niemowlęta jeszcze nie chodzą, więc wiecie. Faktycznie dziś y, tych kopii figurki jest kilka. Na pewno jest w kościele San Giovanni, pięćdziesiąt kilometrów od Rzymu, kopia świętego dzieciątka, czczona także jak oryginał niemalże, która została podarowana przez kardynała Borghese miejscowej społeczności. I ponoć jakby pomysłodawczynią sporządzenia kopii była księżna Borghese, więc mogła ona być niejako pierwowzorem tej bogatej pani, która potrzebowała oryginał dzieciątka. No ale nie wiemy, jak to wyewoluowało w taką opowieść. Kolejna wzmianka o tym, że dzieciątku stała się jakaś krzywda, pochodzi z osiemnastego wieku. Relacjonuje ją rzymski opat, który dwudziestego ósmego grudnia tysiąc siedemset trzydziestego ósmego roku notuje w swoim pamiętniku. Pod pretekstem ucałowania dzieciątka złodzieje ograbili je. Podobno statuetka spo-, spoczywała sobie w żłóbku spokojnie w okresie świątecznym, jak to było w zwyczaju. Wierni byli odwróceni do niej plecami, bo akurat było nabożeństwo, czy tam nie, to były te kazania dzieci, przepraszam. I więc słuchali tych dzieci, więc złoczyńcy nachylili się nad dzieciątkiem, żeby je niby ucałować i ukradli te klejnoty, którymi było obłożone. Innym razem z kolei w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku pewien szlachcic zaprosi, zapłacił wojskom Napoleona ogromny okup, ponieważ zagrozili oni, że spalą święte dzieciątko. Jeśli chodzi o to dzieciątko wędrujące po domach chorych, to była jeszcze dodatkowa legenda, która mówiła, że jeśli dzieciątko odwiedza chorego, to należy obserwować usta jego, bo jeśli zabarwią się na czerwono, to możliwe, że chory wróci do zdrowia, a jeśli pozostaną blade, to no wiecie, umrze. Dosyć uroczy sposób komunikowania. No, może wygodniejszy byłby wyświetlacz na czole.
I na tym nie kończą się perypetie, ponieważ już nie tak dawno, bo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, to znaczy nie tak dawno z mojej perspektywy, mi się ciągle wydaje, że lata dziewięćdziesiąte dopiero co były, Rzym obiegła straszliwa wieść, że Santo Bambino, święte dzieciątko, było, zostało skradzione i nie odnaleziono go. Myślano nawet, że ktoś będzie chciał wymusić okup, ale nie. Prawdopodobnie złodzieje po prostu chcieli ukraść dzieciątko, żeby zabrać klejnoty, którymi było obwieszone, a samą figurkę może zniszczyli albo spalili, nie wiem. No trochę szkoda, bo to jednak zabytek. No i jakby zrobiono coś bardzo oczywistego, to znaczy tego samego jeszcze roku, w dziewięćdziesiątym czwartym roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, zakonnicy po prostu zrobili kolejną kopię. Na podstawie innych kopii, bo ich jest kilka. No i następca y, oryginału dostaje tyle samo listów, co poprzednik. No i jeszcze, żeby tutaj y, wspomnieć o takich oficjalnych kościelnych namaszczeniach, no to pod koniec dziewiętnastego wieku papież y, niejako autoryzował oddanie y, tej figurce i została figurka kanonicznie koronowana. Ja nie wiem, na czym dokładnie to polega, no ale najwyraźniej miało to jakieś znaczenie. Na dodatek później papież no, Jan Paweł drugi ponownie pobłogosławił figurkę w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku. A w ogóle jeszcze, żeby tak nakreślić wszystkim, to obrazek, zdjęcie tego dzieciątka jest tutaj na okładce podcastu na YouTubie, ale ono ma mniej więcej sześćdziesiąt centymetrów wysokości i na co dzień jest widoczna tylko jego twarz, bo jest spowita w te swoje szatki i klejnoty. I tak jeśli chodzi o oryginalność dzieciątka i tych wszystkich kopii, to znajduję bardzo różne informacje, właśnie między innymi o tym, że oryginał wciąż jest w Korii, bo został tam kiedyś przechowany, by ocalić go przed spaleniem przez Jakobinów i wtedy wykonano kolejną kopię do Bazyliki Aracoeli. I jakby tak naprawdę nikt nie wie, które w końcu z tych dzieciątek jest oryginalne, chociaż na pewno dałoby się zbadać, które jest z nich najstarsze. Nikogo to jednak nie interesuje, bo umówmy się, że nie ma to tak naprawdę większego znaczenia. Wiara w moc leczniczą dzieciątka przynosił wiele zabawnych, bądź raczej no nawet takich podnoszących na duchu wydarzeń. Więc na przykład na początku dziewiętnastego wieku pewien zamożny pan z rodziny Torlonia został bardzo chory i wezwał dzieciątko i dzieciątko według niego go oczywiście uzdrowiło.
I tutaj jest opowieść, że tenże możny pan dzięki temu ufundował specjalny powóz, który wcześniej należał do papieża, by ten powóz służył wyłącznie do wożenia dzieciątka na wizyty do chorych w Rzymie. I podobno ten sam powóz, ten papieski powóz z dziewiętnastego, czy tam nawet powóz chyba był starszy, wieku, woził dzieciątko do chorych aż do początku wieku dwudziestego. Z kolei w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, czyli już tak troszeczkę bliżej czasów nowożytnych, konsul brytyjskiej ambasady był bardzo chory, zachorował podobno na tyfus i dano mu ostatnie namaszczenie i ktoś zasugerował, by przywieźć właśnie dzieciątko z Aracoeli. Ojciec, który nazywał się na dodatek Philip Langdon, trochę jak bohater Kodu Da Vinci, pobiegł oczywiście szybciutko do kościoła Santa Maria in Aracoeli, ale wracając z dzieciątkiem do chorego, był, został zapra- zatrzymany na Piazza Venezia przez kordon żołnierzy, którzy blokowali ulicę, ponieważ przemawiał akurat Mussolini. Nie pozwolono im przejechać, dopóki Langdon nie powiedział im, że wiozą dzieciątko do umierającego mężczyzny i wtedy mężczyźni go przepuścili. Dzieciątko było silniejsze od Mussoliniego. Jeśli chodzi o tę listę, co się z nimi potem dzieje, otóż część zostaje oczywiście pokazana w gablocie, ale listów jest dosyć sporo, no nie można by ich przechowywać bez końca. Na dodatek tutaj taka ciekawostka, zostają one nieotwarte i są palone w jakimś rytuale, na którym się zupełnie nie znam. Franciszkanie mówią, że to, co jest w listach, to jest sprawa między dzieciątkiem a nadawcą listu i jakby ich nie dotyczy, więc tych listów w ogóle nie otwierają. Te listy po prostu przychodzą do dzieciątka, czas, przez jakiś czas są eksponowane, a potem są palone bez otwierania. Jest to, jak się nad tym zastanowimy, tak zupełnie na trzeźwo przedziwne. I to wszystkie bardzo przypadkowe i legendarne i prawdopodobnie zupełnie niezgodne z prawdą historyczną informacje na temat figurki z włoskiego kościoła. Ale wydaje mi się, że to taka dosyć wdzięczna historyjka jest i taka bardzo świąteczna, bo o tym, o nadziei na wyzdrowienie, o wierze w jakieś nadzwyczajne siły. Myślę, że wiele ludzi tego bardzo potrzebuje i jest to zupełnie niegroźne. I zwłaszcza jeśli angażują się w to dzieci, to należy im pozwolić pobyć trochę w tym bajkowym świecie. Nikomu to nie zrobi żadnej krzywdy. Byle tylko nie rezygnowali z leczenia na rzecz głaskania dzieciątka, bo jednak, wiecie, nie przesadzajmy.
I to tyle na dzisiaj. Jeśli słuchacie tego w okresie świątecznym, życzę wam wesołych świąt. Jeśli nie, to, to i tak, bądźcie weseli, bo świat jest wystarczająco smutny. I to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.